Udało nam się odnaleźć skarb i to prawdziwy skarb. Z tego, co mi się wydaje, to na przestrzeni ostatniej dekady to chyba największy skarb numizmatyczny tutaj na terenie Mazowsza. Było to 17 srebrnych monet. Są to monety głównie z okresu wojny trzydziestoletniej, czyli od 1600, najstarsza moneta jest z 1560 bodajże czwartego roku, ale jakby całość tego skarbu, no to tak mniej więcej optuje na ten okres wojny trzydziestoletniej, czyli to jest przełom XVI i XVII wieku. Wartość historyczna gigantyczna, wartość materialna też dosyć duża, aczkolwiek ja tutaj nie jestem specjalistą, więc się na ten temat nie wypowiem. Oczywiście media obiegła informacja, że to warte pół miliona cały ten skarb, ale no, tak jak mówię, tutaj się nie wypowiem, mogę się jedynie wypowiedzieć odnośnie wartości historycznej. Sukces gigantyczny dwóch znalazców, ojciec z synem, czyli właśnie Sławomir i Szymon Milewscy, którzy przypadkowo podczas poszukiwań, bo w ogóle musielibyśmy zacząć od samego początku, że poszukiwania zostały zorganizowane przez Polskie Stowarzyszenie Poszukiwaczy Husaria. My jako Stowarzyszenie Historyczno-Badawcze Triglav zostaliśmy na nie zaproszeni, bo głównym naszym zadaniem było sprawdzenie informacji odnośnie traktu, który miał biec od Wyszogrodu, znaczy no mniej więcej w dawnych czasach od Wyszogrodu po Serock. To miał być szlak handlowy, mogący sięgać nawet czasów okresu wpływów rzymskich. I jakby szukaliśmy czegoś, co mogłoby to potwierdzić, zaprzeczyć, prawda? A nagle się okazało, że odkryliśmy skarb. To łatwiej by było ustrzelić szóstkę chyba w totka, niż coś takiego trafić, bo po pierwsze monety są z terenów dzisiejszych krajów Beneluxu, Niemiec, Austrii, no i też Polski, bo jest tam talar Zygmunta III Wazy. Jest to ogólnie tak rozległy skarb, jeśli chodzi właśnie o te monety, o wybicia, o miejsca wybić, że chyba łatwiej jednak by było właśnie te 6 liczb wybrać i może w tego totka wygrać. Stowarzyszenie Historyczno-Badawcze Triglav powstało w 2016 roku. Od 2016 roku tak naprawdę zajmujemy się głównie poszukiwaniem zabytków, przedmiotów zabytkowych na terenie czy to naszego powiatu nowodworskiego, czy to ogólnie szerzej Polski. Zajmujemy się stricte poszukiwaniami, jak i ostatnimi czasami też badaniami archeologicznymi. Nasze sukcesy można oglądać czy to w nowodworskich muzeach, takich jak Muzeum Kampanii Wrześniowej i Twierdzy Modlin, jak i Muzeum Twierdzy Modlin. I co tutaj mógłbym więcej powiedzieć? Wszystko, co związane z historią, kochamy, lubimy. Nie zajmujemy się tym komercyjnie, jesteśmy głównie hobbystami.
I robimy to, co kochamy. Zapraszamy na naszą stronę facebookową SHB Triglav. Tam można znaleźć jakby kontakt bezpośrednio do nas. Jeśli ktoś będzie zainteresowany, zapraszamy do kontaktu i w kontakcie, że tak powiem, możemy sobie porozmawiać o zamiłowaniu. Jeśli jest po dwóch stronach chemia, to czemu nie? Zapraszamy.